Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z zimową kolekcją z Mohito. Mam tutaj kilka rzeczy, które będą się nadawały na święta, czy też na sylwestra, no także kilka zimowych swetrów, także mam nadzieję, że wspólnie wpadnie Wam tutaj coś w oko. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także oprócz tego vlogi oraz filmy z kategorii beauty, żeby nie ominąć nowych filmów, zachęcam do subskrypcji kanału. Jak zwykle linki do wszystkich rzeczy, które będę Wam tutaj prezentować, znajdziecie nadal w opisie wraz z moimi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. Pierwsze rzeczy mam już na sobie i jest to komplet zdobiony perełkami, cyrkoniami, także coś idealnego zarówno na święta, jak i także na sylwestra. Wiecie, w takim bardziej domowym może gronie to będzie idealna stylizacja. Jeśli chodzi o swetry, kosztują sto pięćdziesiąt złotych. Na sobie mam rozmiar M, standardowo właśnie ze swetrów ten rozmiar wybieram. Skład to jest w sześćdziesięciu pięciu procentach wiskoza, ale nie jest to taka wiskoza, jaką możecie znać w swetrach. Ja akurat zawsze właśnie wyszukuję wiskozę w swetrach, ale zazwyczaj to jest taki bardzo mięciutki, mięsisty materiał. I mimo że jest połączona z poliamidem ta wiskoza, czyli tak jak standardowo, tak tutaj ten materiał jest taki sztywniejszy, ale wydaje mi się, że dzięki temu po prostu nic się tutaj nie będzie działo podczas prania. Dzięki temu ten materiał raczej się nie będzie machacił, nic na to nie wskazuje i też nie zaciągał od tutaj tych ozdób, które są. Jeśli chodzi o krój, no to mamy tutaj dekolt taki zaokrąglony, troszeczkę mi chodzi materiał na szyję, ale nie w znaczącym stopniu. No i tutaj właśnie ta ozdoba jest wokół tutaj tego dekoltu, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Sweter jest raczej po tej dopasowanej stronie, jak widzicie, mam wrażenie, że jest nieco szerszy tutaj w górnej części i zdecydowanie w rękawach, ale jest przepięknie tutaj zwężony, ale tutaj raczej w tułowiu tak fajnie dopasowany, dlatego jest totalnie w moim guście. Spódnicę możemy kupić w cenie stu dwudziestu złotych, na sobie mam tutaj rozmiar L i jest to spódnica wykonana z dokładnie tego samego materiału. Mamy tutaj taką mini, ale dosyć długą mini. Jak widzicie, sięga mi tutaj do połowy uda i tutaj pokażę Wam z tyłu. Ja się czuję w niej bardzo komfortowo, troszeczkę tutaj ten materiał, mam wrażenie, sterczy pod pośladkami, ale ogólnie jest właśnie dłuższa, wszystko zakrywa co trzeba. Ma przepiękne tutaj delikatne wycięcie i właśnie tutaj to wszystko jest ozdobione. No według mnie wygląda to przepięknie. Ja mam tę spódnicę, jak widzicie, założoną w najwęższym miejscu w talii i przepięknie się tutaj trzyma, nic nie ściska, ale jednocześnie ta gumka, wiecie, ładnie przylega. Tutaj wydaje mi się, że też dzięki temu, że ten materiał nie jest taki typowo dzianinowy, to też będzie to komplet, który będzie jakby nieco chłodniejszy, nie będzie w nim aż tak gorąco, więc to będzie fajna opcja na przykład dla mnie na święta, gdzie u nas zawsze jest po prostu ciepło ze względu na tłok i dużą ilość ludzi, I wiecie, nie ubieram się nigdy w takie grubsze swetry, ponieważ po prostu bym się ugotowała. Tak tutaj czuję, że ten będzie tak idealnie, wiecie, wyrównywał temperaturę ciała. Tutaj kolejna, myślę, że bardzo ciekawa opcja na Sylwestra. Przede wszystkim ten top robi zdecydowanie robotę. Jest to top, który kosztuje osiemdziesiąt złotych, wysadzany jest, jak widzicie, tutaj takimi drobnymi cyrkoniami. Mamy tutaj tę część, wiecie, bez ramionczek, z takim serduszkowym dekoltem. Ja ją tutaj mierzę bez biustonosza. Trzyma się to naprawdę dobrze, także byłabym w stanie tak wyjść, ponieważ mam wrażenie, że tutaj właśnie te rękawy trzymają tutaj wszystko w jednym miejscu, ale oczywiście do tego topu możemy jak najbardziej założyć biustonosz typu bardotka bez ramionczek, tak żeby tutaj nic nie było na wierzchu. Bardzo ładnie się tutaj ten materiał układa, jest przylegający. Ja mam tutaj na sobie rozmiar L, jest to ogólnie poliester z elastanem. No i mamy tutaj też te rękawy wykonane z takiego tiulowego materiału. Są półprzezroczyste i całe ozdobione. Niestety rękawy ograniczają troszeczkę ruchy. To nie jest tak, że będziecie mogły tańczyć bez problemu, ponieważ faktycznie te ręce mogę unieść w ten <laughs> sposób, więc zdecydowanie jest to bardziej top, żeby dobrze wyglądać, żeby sobie posiedzieć, pochillować, <laughs> tak jak na domówce na przykład, niekoniecznie, wiecie, na jakieś stylówki, na salę, jeśli wybieracie się właśnie na tego typu sylwestry, ponieważ po prostu nie będziecie w stanie w tym topie tańczyć. Tutaj ta środkowa część topu ozdobiona jest jedynie z przodu, z tyłu niestety całkowicie gładka, czarna, więc moim zdaniem tutaj też mogłyby być ozdoby także z tyłu. Jeśli chodzi o spodnie, kosztują sto złotych, są to spodnie z wysokim stanem, e, takie dopasowane w tej górnej części z kancikiem. No ale największą robotę robi to wycięcie na środku, co tak fajnie jeszcze wydłuża nogę. Według mnie pasuje to idealnie tutaj do siebie. Bardzo mi się te spodnie podobają. Mam tutaj na sobie rozmiar czterdzieści dwa. Pięknie podkreślają pośladki. Moim zdaniem mogłyby być nieco wyższe i też troszeczkę bardziej dopasowane tutaj w talii, ponieważ mam wrażenie, że one troszeczkę mi tutaj z tej talii zjeżdżają, ale ten zestawik oceniam dziesięć na dziesięć. Może nie jest najbardziej funkcjonalny i nie jest z najlepszego materiału, tak jednak według mnie wygląda to razem świetnie. Następnie sukienka wykonana z dokładnie tego samego materiału, co komplet, który pokazywałam Wam na samym początku. Tylko tutaj zdobienia są bardziej w takiej formie łańcuszków, co mi się bardzo, bardzo podoba. To jest taki delikatny akcent tutaj, podkreślający dodatkowo ramiona. Kosztuje sto siedemdziesiąt złotych. Mam na sobie rozmiar L, jak widzicie, przepięknie podkreśla kształty. Tu jak talia jest podkreślona, to jest coś cudownego. Mamy tutaj dekolt w kształcie łódki i jakby tutaj cały ten materiał trochę bardziej opada na ramiona i bardzo je podkreśla, ale nie poszerza jakoś zanadto. Ładnie tutaj spina całą sylwetkę.
Fajnie podkreśla pośladki, a tutaj tył, jak widzicie, jest taki odkryty, mamy odkryte plecy, ale właśnie mówię, że tutaj ten materiał tak bardziej opada na ramiona. Ten dekolt przez to jest taki bardziej szeroki niż długi, ale wygląda naprawdę to ładnie. Długość za kolano, tak w stronę połowy łydki. No, ja jestem w niej jak najbardziej zakochana. Też jeśli chodzi o te łańcuszki, była dostępna taka fajna wersja marynarkowej sukienki i tam tych zdobień było jakby więcej. Też fajnie to wyglądało. Tutaj jest taka delikatna opcja, moim zdaniem jak najbardziej zarówno i na święta, jak i na Sylwestra, i na jakąkolwiek w sumie okazję. Tutaj te zdobienia są takie bardzo delikatne. Ja nie lubię takich czarnych sukienek, gdzie nic się nie dzieje, ponieważ jednak jest to głęboki kolor, więc faktycznie fajnie mieć jakiś taki element zdobienia, a tutaj to jest delikatna sprawa. Teraz mam na sobie przeuroczy komplet koronkowy i według mnie fajna będzie to opcja i na święta, i nie tylko po prostu, wiecie, na okazję, ale także jak najbardziej na co dzień. Bardzo mi się podoba. Tutaj jeśli chodzi o górę, jest to top za sto złotych i jak możecie zobaczyć, jest bardzo dopasowany tutaj w tułowiu z bardzo luźnymi rękawami. Tutaj zamówiłam rozmiar X L, a to dlatego, że wiedziałam, że będzie dopasowany, że nie będzie elastyczny. No i jednak te sukienki X L-ki z Mohito ostatnim czasem są właśnie tutaj na tyle dopasowane, że czasami mi się biust nie mieści. Tutaj biust się idealnie zmieścił. Nie wiem, czy jakkolwiek mnie tu spłaszcza, czy nie, ale pasuje idealnie, więc jeśli macie większy biust, to radziłabym raczej właśnie wybór może nawet większego rozmiaru niż normalnie nosicie. Ja, jeśli chodzi o topy, zazwyczaj wybieram L-ki i są nawet luźne, a tutaj to jest tak na styk. Głęboki dekolt w kształcie litery V, dopasowanie tutaj w tułowiu, skrócony stan, tył całkowicie zabudowany, a rękawy są z lekkimi bufkami, właśnie takie półprzezroczyste, z gumką tutaj na zakończeniu. Bardzo fajnie to wygląda. Spódnica kosztuje sto czterdzieści złotych, na sobie mam tutaj tak samo rozmiar X L i szczerze wypada na dosyć mały. Wydaje mi się, że tutaj ta rozmiarówka jest zaniżona. Tak wzięłam na wszelki wypadek, ponieważ wiecie, no lepiej zamówić coś zbyt dużego niż zbyt małego, a tutaj właśnie jest tak, wiecie, idealnie, jeśli chodzi o talię. No i mamy tutaj właśnie podszewkę i tą warstwę koronki, rozkloszowana jest, jest w sumie tak przed kolano, więc taka dosyć długa. Bardzo komfortowo się czuję, mimo że założyłam w takim najwęższym miejscu w talii, to ta długość mi tutaj idealnie pasuje i bardzo mi się ten komplecik podoba. Tutaj zacznę od woskowanych spodni. Ja takich szukam naprawdę od dłuższego czasu i o ile te nie są idealne, to jak zobaczyłam zdjęcie, wiecie, produktowe, nie na modelce, to od razu zwróciłam uwagę, że mimo że tam w nazwie jest, że jest to model skinny dopasowany, czyli tak jednak właśnie było widać, że ten obszar bioder, ud jest taki poszerzony w tym kroju i faktycznie To jest model rozmiarowo idealny, ponieważ jest dopasowany w talii i właśnie jest miejsce na uda, na biodra i nie czuję żadnego skrępowania, nie czuję, że wiecie, e, ograniczają mi te spodnie ruchy, a tak jest zazwyczaj, że w udach, e, właśnie w biodrach mam za duże dopasowanie, a w talii po prostu taki luz, że mi zjeżdżają, więc jakby nie jestem w stanie w ogóle zamówić większego rozmiaru. E, te kosztują sto dwadzieścia złotych, na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Nie podoba mi się tutaj e, ten krój, ponieważ mamy tutaj takie przecięcie, a ja, że mam tą dolną część brzucha wystającą, to mam wrażenie, że to jest jeszcze przez to wycięcie bardziej podkreślone, jakby wizualnie i tak mi się to nie podoba, ale chciałam sprawdzić i po prostu będę obserwowała w takim razie, ze względu na to, że te są właśnie tak dobre, inne modele woskowanych spodni w Mohito i może coś się pojawi, jak nie w tym sezonie, to w następnym właśnie coś, co będzie mi pasować, ponieważ no tutaj idealne dopasowanie, fajna długość, pośladki bardzo ładnie podkreślone. Super, tylko tutaj ten obszar mi totalnie nie pasuje. Ale za to ten sweter z golfem bardzo przypadł mi do gustu i lubię właśnie takie zdobienia, jeśli chodzi o stylizacje właśnie świąteczne. No ja wybrałam tutaj szarą wersję, ale dostępna jest także czarna i sweter jest zdobiony takimi podwójnymi perełkami, kosztuje sto czterdzieści złotych. Skład jest sztuczny, mam na sobie rozmiar M i jak widzicie jest taki dosyć dopasowany, ładnie tutaj leży. Rękawy nieco luźniejsze, z opadającym ramieniem, ale nie podkreśla tutaj zbytnio ramion. No i mamy tutaj ten golfik z takiego grubego materiału. To nie jest sweter dla mnie tylko i wyłącznie dlatego, że mi jest ekstremalnie w nim gorąco i zauważyłam, że w ogóle w golfach za bardzo nie mogę chodzić, chyba że w takich turbo cieniutkich, ponieważ po prostu się gotuje. Jakoś jestem przyzwyczajona, że tutaj ta szyja i dekolt zazwyczaj właśnie biust jest odkryty. Jak tylko jestem w czymś takim bardziej zabudowanym, to po prostu się gotuje. Ja jakoś tę przestrzeń muszę mieć odkrytą, żeby idealnie tę temperaturę ciała wyrównywać, ponieważ inaczej to po prostu jest mi bardzo niewygodnie. Prawda, zamówiłam tutaj jeszcze jeden golf, ale taki obszerniejszy, który mam nadzieję, że nie będzie dotykał właśnie tutaj tak szyi jak ten. Podoba mi się, ale tutaj minus za to, że zdobienia są tylko z przodu, a nie z tyłu. Jakoś tego nigdy nie rozumiem. Jak właśnie mamy zdobienia, moim zdaniem powinny być po całości, ponieważ to ładnie przykuwa uwagę i sprawia, że to jest coś innego niż jakiś zwykły szary golf. No ale jednak to jest częste zjawisko, zarówno w przypadku takich zdobień, jak i także na przykład warkoczykowych splotów, że one są z przodu, a z tyłu jest całkowicie gładko. Tutaj wspomniany golfik, normalnie nie połączyłabym beżu z beżem, ale po prostu te spodnie zamówiłam tutaj z Mohito i dlatego chciałam Wam po prostu pokazać już tylko i wyłącznie te rzeczy. I golfik kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, mam go w rozmiarze M i on jest taki mocno oversize'owy. Bardzo podoba mi się wzór i nie wiem, czy w zeszłym roku przypadkiem Tego samego modelu nie było, coś mi się takiego kojarzy. Ja wybrałam tę wersję beżową właśnie z tymi kwiatami w białym odcieniu, ale dostępna jest także wersja takiego bardzo jasnego różu, właśnie też z takimi kwiatami. Obie wersje moim zdaniem wyglądają ładnie. Jest to w większości sztuczny materiał, ale jest tutaj domieszka trzydziestu dwóch procent wiskozy, więc ogólnie oceniam ok. Bardzo podoba mi się ten materiał, jest dobry jakościowo, przyjemny. Jest to właśnie luźniejszy sweter, więc dlatego też może mi nie jest aż tak gorąco. Zdecydowanie cieplej mi było w poprzednim modelu. Tutaj ten mi jak najbardziej odpowiada. Rękawy są luźne, szeroko zakończone, ale tutaj ten materiał nie przeszkadza, ładnie się układa. No i według mnie to jest naprawdę bardzo ładny i elegancki sweter. Łączyłabym ten sweter albo z jakimś brązowym dołem może, wtedy był większy kontrast, z bielą też jak najbardziej, ale też po prostu z jeansami. Tutaj ten materiał na szyi mi jakoś nie przeszkadza, nie jest taki bardzo przylegający, jest troszeczkę luzu, więc jest jak najbardziej ok. Ja sobie standardowo ten sweter podwinęłam pod biustonosz, ale tutaj pokazuję Wam, jak prezentuje się długość. Wydaje mi się, że jest na tyle odpowiednia długość, że też można jak najbardziej nosić z leginsami. Jeśli chodzi o spodnie, to wydaje mi się, że naprawdę mamy hit i jest duża szansa, że zostawię sobie je w szafie, ponieważ brakuje mi beżowych spodni i szukam już od dłuższego czasu, a bardzo podobają mi się, jak leżą. Są um, raczej z takim średnio, średnio wysokim stanem, ponieważ jak widzicie daleko jest do wysokiego stanu, ale wyglądają ładnie. Mają tutaj ładne zaszywki, troszeczkę się materiał zbiera w pachwinach, ale jak możecie zobaczyć w bardzo minimalnym stopniu w porównaniu do wszystkich innych spodni, które tutaj mierzę, wiecie, na bieżąco w filmikach. Jest miejsce właśnie na uda, na pośladki. Tutaj mam wrażenie, że jest jeszcze dalej trochę luzu, nic nie mam opiętego, więc jest naprawdę super. Długość tak przed kostkę. Materiał nie jest całkowicie gładki, tylko jakby ma taką ciemniejszą nitkę w sobie, że jest taki efekt trochę, może nie melanżu, ale wiecie, nie jest taki całkowicie ten materiał gładki, a w pośladkach też prezentuje się ok. Hej, dajcie mi znać, co myślicie. Ja akurat dzisiaj nagrywam i publikuję jednego dnia, więc mogę się jeszcze nad nimi zastanowić, ale tutaj wiecie, brązowy pasek i wydaje mi się, że będzie to naprawdę fajnie wyglądało. A jak mówię, beżowych nie mam w swojej szafie żadnych spodni, więc chętnie bym coś takiego dodała do szafy. W przypadku tego swetra myślałam, że to będzie absolutny hit. No bardzo spodobał mi się krój, ale nie wiem, czy to jest kwestia tego, że on jest tak mocno oversize'owy, czy po prostu u mnie w połączeniu z biustem się nie układa jakoś za dobrze. No ale niestety nie podoba mi się. Kosztuje ogólnie sto trzydzieści złotych. To jest ten sam materiał co ten pierwszy komplet czy sukienka, czyli sześćdziesiąt pięć wiskozy, reszta poliamid i taki właśnie raczej bardziej szorstki. Jakby nie jest to materiał, który, wiecie, drażni w żaden sposób, tylko po prostu nie jest taki gładziutki. Na sobie mam tutaj rozmiar M, no jak widzicie jest gigantyczny, jest tutaj gigantyczny po szerokości. Wsadziłam tutaj pod biustonosz, ale pokażę Wam później, jak wygląda tak rozpuszczony.
Ale w żadnej wersji mi się nie podoba. Może z jeansami, z takim bardziej dopasowanym dołem byłoby nieco lepiej. No ale spójrzcie tylko, jak piękne są tutaj rękawy. No i wydawało mi się, że to będzie hit, ale nie do końca jest. Tutaj mamy opuszczone ramię, fajne zaszewki, szerokie rękawy, zwężające się tutaj. Więc rękaw naprawdę wygląda fajnie, ale wydaje mi się, że tutaj powinno być nieco mniej materiału może. Wtedy by lepiej to wyglądało, ale w tej formie niestety nie. Chyba że właśnie w mniejszym rozmiarze. Długość jest ogólnie taka standardowa do bioder, no ale jak widzicie tutaj dziwnie się układa pod pachą materiał, tworzy się jakaś taka objętość tutaj na obszarze brzucha i wygląda to po prostu niekorzystnie. Na modelce wyglądało ok, ale tutaj u mnie niestety nie. Dół to spódniczka z ekoskóry w beżowym odcieniu, takim dosyć ciepłym, cielistym. I ona jest raczej tutaj dopasowana w górnej części z paskiem, z takimi zakładkami, z plisowaniem na dole. I ogólnie mi się podoba, może to nie jest najlepszy krój dla mnie, ale jest ładna, jest idealny to rozmiar. Tutaj zamówiłam rozmiar czterdzieści dwa. I jak widzicie, można ją założyć w najwęższym miejscu w talii. Dzięki temu ładnie tę talię podkreśla i delikatnie rozchodzi się poniżej. Nie jest aż tak rozkloszowana jak typowo rozkloszowana spódnica, ponieważ tutaj raczej idzie tak właśnie w dopasowany sposób. Długość też jest odpowiednia do mojego wzrostu. Nie wiem, czy ten kolor to jest totalnie moja bajka. Wolałabym chyba taki bardziej beżowy, wpadający nieciutkę w róż, ponieważ właśnie takie chłodniejsze nudy bardziej mi pasują, ale uważam, że jest naprawdę godna uwagi ta spódniczka, jeśli czegoś takiego właśnie szukacie. Na koniec taki turbo cute sweterek w różowym odcieniu, który ma przepiękne zdobienia, ponieważ są tutaj takie kokardki stworzone z miedzianych koralików, więc jak tylko to zobaczyłam, stwierdziłam, że to będzie coś idealnego właśnie na ten sezon i do stylizacji też jak najbardziej świątecznych. Kosztuje sto trzydzieści złotych. Na sobie mam rozmiar M, skład to w połowie wiskoza, bardzo, bardzo fajny materiał, taki dosyć gruby w sumie i o zbitym splocie. No i co mogę Wam powiedzieć, to ja wybrałam tutaj ten brudny róż, ale dostępna jest także wersja biała i ta biała ma takie koraliki właśnie jakby bardziej perełkowe z elementami złota i też bardzo ładnie to wygląda. Dostępna jest także wersja czarna, ale czarna ma, tak wygląda na stronie, że po prostu serduszka z cekinków i to już nie wygląda <laughs> za specjalnie. Wydaje mi się, że ta różowa i biała wersja to jest zdecydowanie strzał w dziesiątkę. Bardzo mi się podoba i materiał, i właśnie te zdobienia. Dopasowanie też jest super, są jak widzicie bardzo dopasowane rękawy. Ja sobie podwinęłam pod biustonosz, ale to też dlatego, że mam tutaj na sobie taki, a nie inny dół. W przypadku jeansów nosiłabym chyba po prostu rozpuszczony tył, całkowicie gładki. No i tutaj jeszcze pokażę Wam Jak prezentuje się w takiej całej okazałości. To jest taki klasyczny krój. Też się jakoś może nie najlepiej układa ten materiał, ale zdecydowanie lepiej niż w przypadku poprzedniego modelu. Tutaj mamy jednak taki standardowy krój, a nie oversize'owy, więc od razu wygląda to lepiej. Kochani, to już było wszystko na dziś. Mam nadzieję, że coś wpadło Wam tutaj w oko. Jeśli tak było, to koniecznie dajcie znać w komentarzu na dole. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.